Najgłupszy? Potwarz! Potwarz!
Potwarz! Potwarz!
Cześć! Dzisiaj znienacka wracamy do zapomnianej przez wszystkich serii na tym kanale. W sumie to nawet przeze mnie jest trochę zapomniana. Czyli co inni mówią. Przyjrzę się waszym opiniom na konkretny temat, a temat ostatnio bardzo popularny, bo serial 1670. Lecimy. Jestem fanem pierwszego sezonu, drugi jednak rozczarował, ale o co mi chodzi w tym komentarzu? Według mnie technikalia w tego typu produkcjach są drugorzędne. Może być wszystko z dykty, a najważniejszy jest dobry żart. Czy może być wszystko z dykty? Powiem tak, ja wiele razy zwracam na to uwagę, że najważniejsza w filmach jest historia, są emocje, jest ten świat oparty na psychologii bohaterów, na ich przemianach, na ich relacjach. To samo się wbrew pozorom tyczy komedii, że najważniejszy jest teoretycznie ten żart, dowcip. I można to osiągnąć, prezentując, cytując ten komentarz, świat z dykty. Teoretycznie. I tak jak się zgadzam z tą opinią, tak z drugiej strony nie jest powiedziane, że odpowiednie ukazanie wizualnego warsztatu nie nadbuduje odpowiednio żartu, nie nadbuduje odpowiednio dramatu, nie nadbuduje emocjonalności postaci, niezależnie od gatunku, czy mówimy o komedii, o dramacie, o horrorze i tak dalej. Wiecie, można zastosować jumpscare, ustawiając tutaj kamerę, nie wiem, teraz mógłbym zrzucić wam jumpscare'a w otoczce, która nie ma wiele wspólnego z filmowością. Ale mogę też zaproponować wam jumpscare'a, który będzie świetnie wystylizowany, rewelacyjne kolory, rewelacyjne oświetlenie, mega klimacik na lokacji. Ostatecznie nadal jumpscare będzie jumpscarem, ale bardziej zapamiętamy jumpscare, który był kunsztownie przygotowany, niż jumpscare, który był zrobiony chałupniczo. I to samo wydaje mi się, że tyczy się tutaj na przykład 1670, że jasne, wiele tych żartów by też pewnie zadziałało, bądź nie, gdybyśmy mieli otoczenie z dykty i kartonu. Ale częściej je zapamiętamy, częściej je docenimy i wydadzą się nam bogatsze w tym anturażu wizualnym, w którym zostały zaprezentowane w serialu 1670. Serial sztuczny. Tymczasem większość scen nagrywano w jednym z większych skansenów w Polsce. To, że jest serial sztuczny wizualnie, nie znaczy, że nie może być nagrywany w pięknym skansenie w Polsce. Nie znaczy, że rekwizyty zaprezentowane nie mogą być super realistyczne. Nie znaczy, że stroje nie mogą idealnie oddawać epoki. Wiecie, sztuczność buduje się wieloma elementami. Sama scenografia i lokacja może być mega realistyczna, prawdziwa, ale jeśli kiczowato to oświetlimy, skomponujemy, ogramy, zmontujemy, to ta sztuczność będzie bardzo wyraźna, mimo zarejestrowania sceny w bardzo realistycznym otoczeniu. To jest ta magia filmu, magia kina, że możemy dane miejsce, daną sytuację pokazać na rozmaite sposoby, używając właśnie tych narzędzi, jak oświetlenie, montaż, udźwiękowienie, kompozycja, gra aktorska i tak dalej. Możemy zupełnie odmienić świat w kadrze. To, co my widzimy ostatecznie na ekranie, wygląda zupełnie inaczej niż dane miejsce, dana lokacja w rzeczywistości. I my właśnie używając tych wszystkich narzędzi, odpowiednio stylizujemy ten obrazek. Dane ujęcie może być nagrane w ultrarealistycznym skansenie, Ale można ten skansen pokazać brutalnie, naturalistycznie, brudno. Można pokazać dokumentalnie, można pokazać mrocznie, można pokazać neutralnie, a można też pokazać kiczowato, właśnie używając różnych narzędzi. Największym minusem tej produkcji jest jakość transmisji przez Netflixa. Porównując sobie jakość zwiastunów na YouTubie do tego, co otrzymujemy, gdy oglądamy serial bezpośrednio, to jest widoczne gołym okiem. Tak jakbym na Netflixie oglądał wersję 720p zamiast Full HD. Zazdroszczę osobom, które mają 4K. Słuchajcie, w ogóle z Netflixem jest troszkę tak, że nie wiem jakby w jakim pakiecie oglądasz ten serial, ale tam bardzo mocno kuleje jakość w tych niższych pakietach. Najwyższy pakiet tam obsługuje chyba 4K, Dolby Vision, nie? Te wszystkie szmery, bajery, dźwięk, Atmos i tak dalej. A ten niższy pakiet właśnie, nie jestem pewny, czy on ma 720p czy 1080p, ale to już nawet nie jest istotna rozdzielczość stricte, co bitrate tego filmu, bo film możemy wyświetlić nawet w rozdzielczości 8K, ale jeśli bitrate będzie niski, to ta rozdzielczość nam nic nie da, będziemy mieli pełno artefaktów, rozmazane kadry i tak dalej. Z drugiej strony możemy wyświetlić coś w 1080p, ale z dopakowanym bitrate'em i ten materiał źródłowy będzie wyglądał dobrze nawet na telewizorze 4K. I zmierzam do tego, że po prostu Netflix swój bitrate w tych niższych pakietach abonamentowych ma strasznie mały i wygląda, no nie wygląda to dobrze. No szczególnie jeśli na przykład mamy telewizor troszkę większy, no to tym bardziej to wszystko się tak rozmywa, rozciąga i nie wygląda to dobrze, więc niestety, żeby mieć dobrą jakość na Netflixie, akceptowalną przynajmniej, to musimy mieć ten wyższy pakiet, który właśnie ma rozdzielczość 4K, Dolby Vision i te wszystkie fajerwerki. Notabene chyba najlepsza jakość z usług streamingowych jest w serwisie Apple. Nie wiem, czy to nadal jest aktualne, ale ja pamiętam, że troszkę temu sprawdzałem sobie właśnie bitrate'y i ustawienia techniczne tych różnych serwisów Prime, HBO, Netflix, Apple i z tego co pamiętam, na moment tego sprawdzania Apple wychodziło najlepiej, jeśli chodzi o jakość streamingową. Dobra, obiektywna ocenka <laughs> zrobiona. Okej, ale co jest ciekawe, myślisz, że ma szansę na zaistnienie za granicą? To jest bardzo ciekawy temat i szczerze mówiąc przed nagrywaniem tego materiału pogooglałem sobie, bo nie mam informacji z pierwszej ręki, ale starałem się wygooglać ten temat i zobaczyć, jaki jest odbiór tego serialu za granicą. Ciężko się do czegoś konkretnego dogrzebać. Znalazłem jakąś jedną recenzję w prasie zagranicznej, która krytykuje raczej ten serial. W sensie tam wydźwięk był taki, że te dowcipy prezentowane nie o ojczystym języku, nie w naszym języku, tylko z dubbingiem, czy tam, wiecie, nie do końca trafiają. I dodatkowo jeszcze był krytykowany przerost formy nad treścią. Czyli, że za dużo się tutaj dzieje wizualnie i tak dalej. Czyli te elementy, które ja chwaliłem w recenzji, tam były krytykowane. Dokopałem się również do dyskusji na Reddicie ludków z zagranicy, którzy pytali, czy ktoś tam oglądał, jak wrażenia. I widziałem, że dużo tej dyskusji sprowadzało się do tego, czy oglądać ten serial w oryginale z napisami, czy oglądać go z dubbingiem. I dużo było kwestii właśnie związanych z tym, czy dany dowcip w konkretnym języku siądzie, czy też nie. Opinie były różne. Niektórzy twierdzili, że jest spoko, inni, że nudne i tak dalej, więc Na pewno za granicą, jeśli już ktoś to ogląda, to nie ma tak hura optymistycznego podejścia do tego tematu i ja się troszkę nie dziwię, bo jednak jest to serial bardzo mocno osadzony w naszej kulturze. Pierwszy sezon dużo lepszy, sezon drugi zrobiony trochę jak kolejne części Szybkich i Wściekłych, czyli szybciej, więcej i lepiej, jednak nie zawsze wychodzi lepiej. Nie wydaje mi się, żeby ten sezon był dużo szybszy od pierwszego w swoim tempie. Powiedziałbym wręcz, że jest wolniejszy, jeśli chodzi o drugą połowę. Ludziki się nakręciły, bo jedynka była dobra, no i teraz nie może być źle. Mamy taką przypadłość, że nawet jak jest padaka, ale polskie, to na więcej pozwolimy. Szczerze mówiąc, ja mam odwrotne wrażenie, że raczej lubimy się przyczepiać do polskiej kinematografii i wytykać wiele błędów. Mam czasami wrażenie, że jeśli by dana produkcja była nakręcona dokładnie tak samo, jak jest nakręcona, ale była produkcją ze Stanów, to byłaby przyjęta o wiele bardziej pozytywnie. Mogę się mylić, to jest tylko i wyłącznie moje wrażenie, ale jest ono zupełnie sprzeczne z tym komentarzem, że raczej lubimy dopiec temu, co jest od nas, co jest polskie, a nie dawać fory. Miałem włączyć wczoraj jeden odcinek, a obejrzałem cały sezon na strzała. W tej produkcji jest coś tak abstrakcyjnego, że nie mogłem przestać tego oglądać. W sumie to jest ciekawa sprawa, bo tak naprawdę ta abstrakcyjność serialu, o której tyle opowiadałem w recenzji w czasie dyskusji na temat obiektywnej oceny różnych narzędzi, że wiecie, te wszystkie mechanizmy są na tyle atrakcyjnie zaprezentowane, że mogą stanowić swego rodzaju atut sam w sobie. Czyli nawet jeśli, dopuszczam taką sytuację, że nawet jeśli ten dowcip, który jest prezentowany w serialu, nie do końca będzie do was przemawiał, to mimo wszystko wydaje mi się, że można spędzić z tym serialem całkiem przyjemnych kilka godzin, właśnie doświadczając tego wizualnego artyzmu, tego przerysowania, tej abstrakcji, groteski, karykatury, tej niedorzeczności. Gdy widzimy te kadry z dziwnie ułożonymi postaciami, gdy doświadczamy tej symetrii, tego przesytu kiczowatych kolorów, tego natłoku, tego przepychu wizualnego. Samo patrzenie na ten obrazek może być na swój sposób atrakcyjne, bo wbrew pozorom w polskim kinie czy w polskim serialu nieczęsto spotyka się produkcje, które by tak duży nacisk kładły właśnie na warstwę wizualną. Nie twierdzę, że takich nie ma, proszę mnie tu nie łapać za słowa, ale nie zdarza się to bardzo często. O, nie zgadzam się, najgłupszy polski serial to wciąż 13 posterunek. Tak szczerze mówiąc, jeśli mielibyśmy wskazać najgłupsze polskie seriale, w ogóle to brzmi jak taki fajny clickbaitowy tytuł materiału. Najgłupsze polskie seriale. Muszę to zapamiętać. <laughs> To się będzie klikało. Ja chyba bym wskazał kiepskich, nie? W sensie, że kiepscy byli tak niedorzeczni i tak głupi w swojej formie, ale ta głupota w kiepskich była największym atutem tego serialu, no nie? To coś jak w 1670, zresztą 13 posterunek również, no wiele jest takich polskich komedii, nie? Ale gdybym miał wskazać faworyta, to chyba byliby to kiepscy. Dajcie znać w komentarzach, jaki jest według was najgłupszy polski serial. A ja potem przygotuję Clickbaitowy materiał na ten temat. <laughs> Szykujcie się. Pierwszym sezonem byłem zachwycony, z drugim niestety jest słabiej. Bardzo dużo się dzieje na ekranie, ale przez to jest mniej czasu na żarty. Końcówka jest już nawet smutna, a nawet poważna. Dziwny był to sezon. Tutaj wracamy do tego odcinania kuponów. Mianowicie faktycznie ten sezon dość mocno różni się swoim tempem i swoim wydźwiękiem, szczególnie w drugiej połowie. Można to, <laughs> wiadomo, potraktować jako zaletę bądź wadę, ale tak starając się dystansować do tego, ja rozumiem tę decyzję. Wydaje mi się, że prezentując nowy sezon danej serii, nowy rozdział danej opowieści, fajnie jest jednak zaprezentować coś innego, pokazać, że się ma pomysł na rozwój danej marki, danego świata, żeby nie robić kalki, kopiuj wklej dokładnie tego samego, co już było wcześniej. Nie oznacza to, że ten pomysł będzie udany, że zostanie przyjęty hura optymistycznie, że będzie chwalony. Nie, bardzo możliwe, że ten pomysł okaże się mega słaby, ale uważam, że tak z punktu widzenia artystycznego sam fakt spróbowania czegoś nowego, pokazania, że staramy się ukazać jakieś nowe, ciekawe elementy, jest godny pochwały. I widziałem, że jest dużo negatywnych opinii na ten temat, że wiele osób chciało jeszcze raz troszkę tego samego, ale ja mimo wszystko rozumiem tę decyzję i rozumiem, dlaczego to tak wygląda, a nie inaczej. Mam z tym serialem taki problem, że podoba mi się wybiórczo. Niektóre odcinki bardzo, inne w ogóle. Niektóre żarty do mnie trafiają, inne żenują, dlatego trudno mi go ocenić jako całość. Słuchajcie, mi się wydaje, że to jest troszkę taki problem jak z każdą komedią. Nawet sprowadzając ten serial do stand-upu, idąc na jakiś stand-up, czy na jakiś kabaret, czy posłuchać dowcipów, to wiecie, chyba nigdy nie jest tak, że będzie śmieszyło absolutnie wszystko. Oglądając jakąś komedię, typu już nawet nawiążmy do tej Nagiej Broni, do której nawiązywałem w recenzji, która jest ostatnią popularną komedią, która została wypuszczona w kinie, to też nie jest tak, że każda scena, każdy sketch, każdy gag musi trafić, musi się nam spodobać. Powiedziałbym, że to byłoby wręcz dziwne, gdyby odbiór byłby jednoznacznie pozytywny, że podoba mi się każdy żart, absolutnie wszystko. Wydaje mi się, że byłoby bardzo trudno jest trafić w gusta każdego widza i to jeszcze w gusta z każdym dowcipem, z każdym gagiem. I to wydaje mi się, że jest naturalna kolej rzeczy w komedii, w satyrze, gdzie część rzeczy do nas trafia, część nie, ale ważne jest, że ostatecznie swoje się wyśmialiśmy, że wychodzimy z tego kina, czy z seansu, czy wyłączamy telewizor po obejrzeniu serialu i mamy lepszy humor. Obejrzeliśmy coś, co pozwoliło nam się troszkę oderwać od rzeczywistości, trochę pośmiać. Wiecie, nie każdy dowcip według mnie musi trafić. A ja uważam wręcz odwrotnie niż ty twierdzisz na końcu. W tego typu serialach, jeśli się do tej pory nie było ich fanem, nie da się zakochać po jednym odcinku. Dopiero kiedy się przemożesz i zaczniesz lepiej wsiąkać w klimat, to po jakimś czasie załapiesz, o co chodzi twórcom. Tak miałem na przykład z The Office. Było sporo komentarzy pod moją recenzją odnośnie tego mojego stwierdzenia, bo ja tam powiedziałem, jeśli nie widzieliście, że żebyście obejrzeli jeden odcinek i po tym jednym odcinku już będziecie wiedzieć, na czym stoimy. Że jeśli wam siądzie, to czeka was masa godzin świetnej zabawy, a jeśli nie, będziecie, wiecie, zażenowani, zniesmaczeni, no to nie macie tu czego szukać. I szczerze wam powiem, że Jak tak czytam te wasze komentarze, że trochę zaczynam mieć wrażenie, że może nie do końca dobrze powiedziałem, że faktycznie i ku tej opinii skłoniło mnie właśnie porównanie do The Office. Bo słuchajcie, ja z The Office miałem tak, że ja za ten serial brałem się wiele, wiele razy. Słyszałem o nim peany, o wychwalanie pod niebiosa, że najlepszy serial komediowy, że cudowna rzecz i tak dalej. I mówię tutaj zarówno o tej amerykańskiej wersji, jak i o brytyjskiej. To już po prostu o tej formie serialu. I ja naprawdę walczyłem z tym tematem wiele razy. Nie zliczę, dziesiątki razy podchodziłem do tego. Odpalałem jeden odcinek, drugi, trzeci, zaczynało mnie to męczyć i tak dalej. Faktem jest, że poprawcie mnie, jeśli się mylę, ale wydaje mi się, że z The Office jest trochę taka opinia co do tego serialu, że on się rozkręca później, że te pierwsze odcinki raczej mają niższy poziom, ale potem jak się właśnie przemożemy i przysiądziemy, to zaczyna bawić. Taka opinia jakby, gdy mierzyłem się z tym serialem, gdzieś tam mi się obijała o oczy. Tym niemniej ta opinia w moim przypadku się sprawdziła. Gdy faktycznie już za którymś razem się zmusiłem i poczułem ten klimat, zrozumiałem tą estetykę, to nagle zacząłem się świetnie przy tym bawić i teraz doceniam, tak jak wielu z was, całą estetykę tego mockumentary. Jednak wymagało to czasu i wymagało to wielu podejść. I w tym kontekście faktycznie w przypadku 1670 może być tak samo i zgadzam się z wami, zgadzam się z tymi opiniami, że może jednak warto trochę zacisnąć zęby i spróbować troszkę bardziej wejść w klimat, tę estetykę tego humoru i spróbować troszkę powalczyć. Bo może być tak jak w moim przypadku z The Office, a zwróćcie uwagę, że gdybym się nie przemógł, gdybym się nie zmusił, to nie doświadczyłbym jednego z fajniejszych komediowych seriali w historii. Sezon drugi zaczyna się tak sobie, ale choć momentami przypomina genialną jedynkę, kończy się jak Wednesday, równie słabo. Proszę mi się od Wednesday odczepić, idealny serial, perfekcyjny, uwielbiam Wednesday, to wiecie z mojej recenzji. Nic tam nie było słabe, wszystko było genialne. <laughs> To jest dzieło sztuki, miks Dziadów Wesela, Monty Pythona, teatralna groteska z ukrytymi kodami kulturowymi, roller coaster emocji od melodramatu przez horror po slapstickowy sitcom w pół minuty. Swoją drogą, ja o tym nawet nie wspomniałem, ale tutaj faktycznie twórcy miejscami sięgają troszkę po żarty związane z przerysowaniem różnych gatunków i aż szczerze, aż prosi się, no chociażby pierwsza scena musicalowa, no nie? Szczerze, chętnie bym widział w kolejnym sezonie, jeśli się pojawi, mocniejsze nawet pójście w tym kierunku, żeby pokazać takie wyśmianie różnych gatunkowych stereotypów. Zrobiła to bardzo dobrze według mnie Naga Broń. W Nagiej Broni mieliśmy dużo scen, które nawiązywały swojej estetyce właśnie do pewnych klisz gatunkowych i zostały w Nagiej Broni wyśmiane. Nie twierdzę, żeby robić kopiuj wklej tego pomysłu i nie jest to pomysł niesamowicie oryginalny, Ale już tutaj troszkę ekipa bawiła się różnymi gatunkami i chętnie widziałbym tego rozwinięcie w trzecim sezonie. Marcinie, pytanie, skąd ty bierzesz te koszulki? Jakiś namiar? Temat powraca niczym bumerang. To jest Medicine, już to powtarzałem kilka razy. I nie, nie jest to ukryty przekaz sponsorowany, ja po prostu lubię te koszulki. Do ludzi z kijem w tyłku na pewno ten serial nie trafi, co widać w komentarzach. W ogóle zauważyłem w sieci taki troszkę sposób bronienia swojego zdania. Jeśli widzimy, że ktoś krytykuje poczucie humoru w tym serialu, no to od razu musi mieć kij w tyłku. No przecież to nie ma sensu, no nie? Powiedziałbym wręcz, że cały humor, który jest zaprezentowany w tego typu gatunku, w mockumentary, czyli w The Office i wiecie, no 1670 i tak dalej, to jest humor troszkę z kijem w tyłku. <laughs> Znaczy ja bym to obrócił wręcz, że to jest tak sztywny i suchy humor, odpowiednio podany, że to jest właśnie taki dowcip troszkę jakby ktoś rzucał suchary będąc z kijem w tyłku. O, w co ja się zapędziłem w tym monologiem? Zmierzam po prostu do tego, że bez sensu jest krytykować w ten sposób czyjeś poczucie humoru. <laughs> Może na tym skończmy. To fajnie, że udało się to zrobić fajnie. No fajnie, fajnie. Serial ma jakieś wady, bo wyszła straszna laurka. Nie, to serial perfekcyjny. Drugi sezon przeszarżował, jeśli chodzi o kolory. Wszystko jest do siebie w kontraście i świeci się jak jaja psu. Od razu się to kojarzy z filmami Andersona. Porównanie do Andersona w przypadku tego, że się wszystko świeci, no nie wiem. Wydaje mi się, że filmy Andersona, tak jak oczywiście zastosowałem takie porównanie co do kompozycji tych ujęć i blokowania aktorów, tak kolorystycznie jego filmy wydają mi się bardziej pastelowe, a przede wszystkim jest tam o wiele mocniejszy nacisk na konkretną paletę barw. Wes Anderson, poza tym, że stosuje bardzo przemyślane blokowanie, symetrię, idealną kompozycję, to on również stosuje niezwykle precyzyjne kompozycje kolorystyczne, które są nagminnie utrzymywane w obrębie danej sceny. Jest to coś, czego w ogóle akurat w 1670 nie ma. Tutaj kolory są ze wszystkich stron koła kolorów praktycznie. Ten serial jest barwny, jest kolorowy, ale on nie jest kolorowy w jakiś artystycznie bardzo przemyślany sposób. To nie jest ta kolorystyka, która jest u Wesa Andersona. Tam palety barw są idealne, precyzyjnie dobrane. I nie mówię to, żeby krytykować 1670. Zwracam uwagę na troszkę dwie odrębne ścieżki artystyczne przy tworzeniu tych filmów. Przede wszystkim jest to serial wmawiający nam, że jako Polacy mamy wady, których nie mamy. Taka typowa pedagogika wstydu. Wiecie, no tak jak ten serial bazuje troszkę na jakichś <laughs> przywarach, ale nie traktowałbym tego jako wmawianie nam, że mamy jakieś wady. No przecież dobrze wiemy, jacy jesteśmy i dobrze wiemy, z czego się czasami nawet sami śmiejemy, jeśli chodzi o nasz polski charakter. I wiecie, ten serial też robi dokładnie to. Traktuje z przymrużeniem oka pewne rzeczy, może które nawet nie tyle są bezpośrednio naszą wadą, czy z której przywykliśmy sobie żartować, czy dowcipkować, czy docinki jakieś rzucać na lewo i prawo.
Wiecie, oglądając tego serialu, broń Boże, nie poczułem się, że jestem atakowany, że ktoś akcentuje jakieś wady wielkie. To jest jedna wielka beczka śmiechu. A to, że jest troszkę oparta na naszej kulturze, to wręcz jest jej atutem, dlatego tak dobrze działa, bo bazuje na dowcipach, które świetnie jesteśmy w stanie zrozumieć i z którymi jesteśmy w stanie się trochę utożsamić. Zakończmy bardzo fajnym komentarzem, mimo że napisanym z bykiem ortograficznym. Pierwszego odcinka nie mogłem znieść, główny bohater jest takim idiotą, że ciężko było wytrzymać, co znaczy, że aktor zagrał super, ale nie mój klimat. Dokładnie. Główny bohater jest strasznym idiotą, ale tylko dlatego, że zagrał wyśmienicie. I taki jest też ten serial. Niesamowicie głupi, ale też niesamowicie dobrze zrealizowany. Dziękuję Wam pięknie za uwagę, ja już się wyłączam. Bardzo miło czytało mi się Wasze komentarze pod tą recenzją. Może ta seria materiałów częściej będzie wracać na kanał. Zobaczymy. Trzymajcie się, życzę Wam miłego dnia, miłego weekendu, kiedykolwiek oglądacie ten materiał. Pa, pa!